Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wracamy do dalekiej przeszłości. Mamy sezon dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście, czyli pierwszy, kiedy Topps przejął Champions League i przed Wami zestaw startowy, polska wersja. Cena w tamtym czasie za taki zestaw to czterdzieści dwa złote bez grosika. I zobaczymy, jak to wyglądało w tamtym pierwszym sezonie. Czyli mieliśmy takie zawiniątko ze złotą limitką Cristiano Ronaldo. Do tego taka mała książeczka z wypisem wszystkich kart, jakie były w tej kolekcji. Mamy wkładki. Jedna, druga, zasady gry, no i album oraz plakat, a z drugiej strony plansza do gry. Powiem Wam, że tamte albumy bardziej mnie jakoś przekonywały. Były właśnie strony, gdzie można było wkładać te wkładki normalnie, że one nie wypadały, tak jak że się teraz otwiera tutaj te strony i po prostu to lata. Więc jeżeli chodzi o moją osobę, to ja wolę taki album. No i tutaj jest jeszcze też dodatkowa taka folijka, żeby włożyć jakąś książeczkę czy coś. Ok, moi kochani, tak wygląda album. Teraz lecimy z tą paczuszką tutaj. Karty zawinięte w folię. Pierwsza od razu na samej górze limitka złota z Cristiano Ronaldo. Kodzik też jest z tym zawodnikiem. I mamy kilka kart odwróconych. Są to karty specjalne. Było sześć wersji językowej. Tutaj mamy polską, czyli obrona, atak, karty gwiazdy, Kisling, następnie Suarez, Lewicki. Mamy duet pomocników Schweinsteiger i Schneiderlin z Manchester United oraz Modric, Kroos z Realu. I teraz lecimy już z bazówkami. Nielsen, Neto, Buffon, kapitan, Garay, Adriano, Pastore, Darmian, Carvajal, Angel, Milanow, Rybalka, Garcia, Sterling, Hrgota, Salah, Hart, Mitroglou, Papastopoulos, Gibbs, Iborra, Lestien, Draxler, Osvaldo, Rode, Marchisio, Ribery, Da Costa, Maniatis, kapitan Rafinha i jedna karta jeszcze świecąca, zawodnik meczu Dejagery z Gentu. Czyli tak prezentuje się, moi kochani, zawartość tego polskiego starter packa. Dajcie znać, jak Wam się podobał ten produkt, czy zbieraliście w ogóle tą kolekcję w tamtych czasach, czy jesteście na tyle młodzi, że dla Was jest to jako taka nowość. Nie widzieliście jeszcze może tego zestawu startowego i tego albumu, także czekam na Wasze opinie. Z mojej strony to wszystko na dzisiejszym odcinku. Żegnam się z Wami i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!